Witajcie. Dzisiaj o książce, która była dla mnie podwójnym wyzwaniem, czyli Kapitanowie 1941, pseudonim Grzmot. Książka z pewnością może zaskoczyć. Po pierwsze jest to biografia, jednakże nie taka, jaką spotykamy na co dzień, ale beletryzowana. Tak więc autor posłużył się formą powieści do odtworzenia wydarzeń z życia prawdziwych ludzi. Poza tym jest to tematyka II wojny światowej, tak więc wstyd się przyznać, ale nigdy nie interesowałam się tym okresem, więc z tym większym zainteresowaniem sięgnęłam po książkę, ponieważ chciałam wiedzieć, czy jestem w stanie oddać się lekturze, po którą zazwyczaj nie sięgam. Okazało się, że autor nie tylko mnie zaskoczył, ale także wciągnął bez reszty w wydarzenia, które miały miejsce w roku 1941. Jestem przekonana, że gdyby nie on, wielu z nas nigdy nie poznałoby przedstawionych w książce bohaterów, a ich imiona tak naprawdę nic dla nas by nie znaczyły. Tymczasem w tej chwili żałuję, że nie mam możliwości poznać osobiście osób, o których pisze autor. I z pewnością będę śledzić dalsze poczynania Tomasza Stężały. Z chęcią sięgnę po kolejne tomy. W tym wypadku książka nie tylko przypadła mi do gustu, ale także wiele wniosła w moje życie. Jestem zachwycona zarówno formą, jak również sposobem, w jaki autor przedstawił bohaterów. Oczywiście jest ich naprawdę sporo i musimy w jakiś sposób przebrnąć przez styl, który może nie każdemu przypadnie do gustu, ponieważ widzimy świat II wojny światowej oczyma wielu bohaterów, zarówno walczących po stronie Rosjan, jak i Niemców, czy także Polaków, którzy starają się jakoś przeżyć i po cichu walczyć o wolną Polskę. Książkę na pewno warto przeczytać i wierzcie mi, mówi wam to osoba, która do tej pory niespecjalnie interesowała się zagadnieniami II wojny światowej. Niemniej jednak w tej chwili bardzo żałuję swojej ignorancji, ponieważ wiem, że jest wiele dramatycznych, chociaż fascynujących historii, których nigdy nie poznamy, ludzi, o których nigdy nie usłyszymy, a którzy walczyli dla swojego kraju. Tak więc na pewno warto poznać historię opisaną w drugim tomie Trzech Armii.
Tak więc serii, która będzie liczyć 3 tomy, z czego wiemy już, że drugi został podzielony na 2. Tak więc czytelnik na pewno ma na co czekać i zachęcam szczerze do zapoznania się z Kapitanami 1941, jako że nie będziecie żałować, a wasze życie w pewnym stopniu na pewno się zmieni. Zachęcam także do spojrzenia na recenzję poniżej i do usłyszenia.